Satnam, witajcie. Mam na imię Kasia. Chciałabym Was bardzo serdecznie zaprosić do wspólnej medytacji. Będzie to medytacja, która wspomoże nas w zdrowym i głębokim śnie. Medytację wykonamy w tradycji jogi kundalini. Nazywa się ona Shabd Kriya. Tę medytację najlepiej wykonywać wieczorem, tuż przed snem. Pomoże nam się zrelaksować, pomoże dotlenić nasz organizm, pomoże uspokoić system nerwowy i to wszystko, pranayama, oddech, który będziemy używać, mantra, który będziemy używać, wprowadzi nas w taki stan, w którym możliwy będzie relaksujący, zdrowy, głęboki sen. Zapraszam. Usiądź wygodnie w pozycji łatwej, potrzyj o siebie obydwie dłonie. Połóż dłonie na sercu w mudrze modlitwy, kciuki dociskają do mostka, palce skierowane w górę, łokcie równolegle do podłogi. Zamknij oczy, wyprostuj kręgosłup, przyciągnij delikatnie podbródek do mostka, wydłuż tył szyi i rozpoczniemy śpiewając 3 razy Adi Mantrę, mantrę, która łączy nas z naszym wewnętrznym nauczycielem, wewnętrznym przewodnictwem, aby prowadziło nas w czasie praktyki. Śpiewamy 3 razy Om Namo, Gurudev Namo. Następnie 3 razy zaśpiewamy mantrę ochronną. Ad Guru Name, Jugat Guru Name, Sat Guru Name, Sri Guru Deva Name. Zamknij oczy, weź głęboki wdech do brzucha. Całkowity wydech i wdech do mantry. Om Namo Guru Deva Namo. Om Namo Guru Deva Namo. Om Namo Guru Deva Namo. Ad Guru Name, Jugat Guru Name, Sat Guru Name, Sri Guru Deva Name. Ad Guru Name, Jugat Guru Name, Sat Guru Name, Sri Guru Deva Name. Ad Guru Name, Jugat Guru Name, Sat Guru Name, Sri Guru Deva Name. Weź głęboki wdech, wstrzymaj oddech.
I wydech, rozluźnij pozycję. Naszą medytację Shabd Kriya wykonujemy też w pozycji łatwej. Siedzimy z wyprostowanym kręgosłupem, ponownie tył szyi wydłużony, broda delikatnie przyciągnięta do mostka. To jest nasza pozycja. Jak wygląda mudra, czyli ułożenie dłoni pieczętujące przepływ energii w naszym ciele? Dłonie układamy na udach. Najpierw lewa dłoń, na niej kładziemy prawą dłoń, łączymy kciuki. Kciuki są skierowane do przodu. To jest nasza mudra. W czasie medytacji będziemy też wykorzystywać mantrę. Pracujemy z mantrą Sa, Ta, Na, Ma. Sa oznacza nieskończoność, Ta narodziny, Na śmierć, a Ma odrodzenie, transformację. Czyli jest to mantra obrazująca nam odwieczny krąg, cykl życia. I teraz na wdechu powtarzamy mentalnie mantrę Satanama, czyli powtarzamy ją w myślach, dzieląc wdech na 4 równe części. Każda część wdechu, każdy segment wdechu odpowiada jednej sylabie mantry. Czyli będziemy dzielić wdech na 4 i przy każdym segmencie tego wdechu będziemy w myślach powtarzać każdą sylabę mantry. Sa, ta, na, ma. Następnie pozostaniemy chwilę na bezdechu, czyli wstrzymamy oddech i w czasie wstrzymania oddechu powtórzymy sobie mentalnie też w myślach tę samą mantrę sa, ta, na, ma 4 razy, czyli na bezdechu w myślach 4 razy powtarzamy sa, ta, na, ma, sa, ta, na, ma, sa, ta, na, ma, sa, ta, na, ma. Następnie robimy wydech i wydech dzielimy na dwie równe części, powtarzając sobie też w myślach mantrę Wahe Guru, czyli wydech jest dwie części. Pierwsza Wahe, druga Guru. Wahe Guru jest to mantra wyrażająca wielką, nieopisaną radość z przejścia od ciemności do jasności, od niewiedzy do wiedzy. Czyli całą medytację wykonujemy powtarzając mantry w myślach, ale ja teraz pokażę jeszcze, mówiąc mantrę na głos. Czyli zaczynamy. Wdech w 4 częściach. Sa, ta, na, ma. Na bezdechu powtarzamy 4 razy w myślach. Sa, ta, na, ma. Sa, ta, na, ma. Sa, ta, na, ma. Sa, ta, na, ma. I na wydechu 2 razy. Wydech dzielimy na 2, powtarzamy. Wahe Guru. Oczy w medytacji są przymknięte, patrzymy tylko przez takie delikatne szczeliny i patrzymy na czubek nosa. Medytację możemy wykonywać od 11 do nawet 62 minut. Razem wykonamy 3 minuty. Zapraszam, usiądź w pozycji, ułóż ręce w mudrę i rozpoczynamy. Pierwszy cykl poprowadzę, czyli wdech dzielimy na 4. Sa, ta, na, ma. Powtarzasz w myślach. Pozostań na wydechu. Powtórz 4 razy sa, ta, na, ma. I wydech, podziel na 2, powtórz w myślach Wahe Guru. Kontynuuj.
Weź głęboki wdech, wydech. I jeśli będziesz długo wykonywać tą medytację przed snem, to Twój oddech podświadomie zacznie się dostrajać do rytmu oddechu, którego używamy w czasie medytacji, co zapewni relaks, spokój, ukojenie dla układu nerwowego. Naszą wspólną medytację zakończymy mantrą Sat Nam. Prawda jest moją tożsamością. Zaśpiewamy 3 razy długie sat, krótkie nam. Potrzyj o siebie obydwie dłonie. Połóż dłonie na sercu w mudrze modlitwy, dociśnij kciuki do mostka, palce w górę, łokcie równolegle do podłogi, prosty kręgosłup. Przyciągnij delikatnie brodę do mostka. Weź głęboki wdech, całkowity wydech i wdech do mantry. Sat Nam. Sat Nam. Sat Nam. Sat Nam. Bardzo dziękuję za wspólną medytację. Mam nadzieję, że będzie przydatna. Dajcie znać, czy praktykowaliście, czy pomaga w szybszym, lepszym zasypianiu, głębszym śnie. Dziękuję bardzo. Sat Nam.